Siema. Chciałem zrobić dwa osobne materiały na temat Legii Warszawa, natomiast stwierdziłem, że to nie ma sensu i zrobię jeden po prostu taki większy na temat ogólnie Legii. Film będzie polegał na tym, że po pierwsze zrobię czyszczenie składu Legii oraz omówię cztery nowe nabytki transferowe tego wspaniałego klubu. Więc może zacznijmy od tych nowych nabytków. Więc po kolei, no. Jak wiecie, Legia dokonała czterech transferów i są to naprawdę ciekawe ruchy. Jako pierwszy przyszedł Patryk Kun, 28-letni lewy pomocnik z Rakowa. Uważam, że jest to dobra, dobra opcja. Patryk nie był brany. Ja tu będę też się posługiwał filmem o składzie Legii chłopaków z Zielonego Stolika. Chłopaki, pozdrawiam. Oni mówili, że chyba na tą lewą stronę będzie potrzebny jakiś ktoś do konkurencji, więc wydaje mi się, że jest to bardzo dobra opcja. On jest też tak lewym wahadłowym, więc to jest też taka opcja chyba, żeby zastąpić Mladenovicia. Chociaż to muszę, może mniej, tu będzie jeszcze szukany ktoś. I bardzo, uważam, bardzo dobry ruch ze strony Legii. Taki solidny ligowiec do tego klubu zawsze pasuje. Później przyszedł Marc Gual, czyli wypożyczony do Jagiellonii z Ligi Ukraińskiej Hiszpan, który został królem strzelców Ekstraklasy. I naprawdę spoko, bo teraz naprawdę mamy solidnego napastnika, który może dać dużo temu klubowi, a wydaje mi się, że Legia po 2 latach posuchy będzie chciała walczyć o to Mistrzostwo Polski jak Lew. I to bardzo mocno będzie liczyła na Mistrzostwo Polski w tym sezonie. I no ja jestem na plus, no. Pierwsze sparingi wyglądają spoko. Zobaczymy, jak długo to potrwa. Mam nadzieję, że jak najdłużej. No i to było tak, jak była powiedziana ta ofensywa Legii, że po prostu sprawdzamy Polaków, zawodników Ekstraklasy i zawodników byłych związanych z Legią. Tak, pojawiły się dwa transfery trochę odbiegające od tej reguły. I pierwszym jest Radovan Pankow, czyli serbski środkowy obrońca, który przyszedł z Crveny. Byłem dosyć negatywnie nastawiony, ale po czasie wydaje mi się, że to jest dobra opcja, bo na swój sposób to jest Serb. Ci Serbowie zawsze w tej lidze się odnajdują, jest zajebiście. Więc uważam, że to jest naprawdę spoko opcja. Ale drugi, który się nazywa Elitim, Juergen Elitim, który jest Kolumbijczykiem przychodzącym z rezerw Watfordu. Słuchajcie, nie wiem, dla mnie ten transfer śmierdzi na kilometr jakimś turbo mega niewypałem. Nie wiem, dla mnie to jest dziwne. Dla mnie to może jest rzeczywiście techniczny, bo widziałem jakieś tam zestawienie transferów ekstraklasowych, że to jest naprawdę techniczny piłkarz, ale no ja tego nie czuję. Ja po prostu czuję, że to będzie coś jak Sadiku, coś takiego jak Pascato. Taki po prostu, no wiecie, transfer, który śmierdzi taki moment dla mnie po prostu nie wypałem. Dlatego, no, jeżeli chodzi tak, pierwsze trzy, czyli Gual, Kun oraz Pankow uważam na plus, a Attila uważam na minus, to będzie taki raczej, wydaje mi się, że nie wypał transferowy tego klubu. I dobrze, teraz zrobimy sobie szybkie czyszczenie składu. Ogólnie rzecz biorąc, dużo piłkarzy będę pomiję też tych czterech, co przyszli. Uważam, że to nie ma sensu, żeby ich umieszczać w tym klubie, w tym składzie, bo to jest bez sensu. I tyle. Także lecimy z bramkarzami, których jest dość dużo, jak widzę, bo tu, tak samo jak w przypadku wcześniejszego materiału o Chelsea, tutaj mamy skład Legii z zeszłego sezonu. Więc tak, pierwszy bramkarz Kacper Tobiasz. I tak, jak Tobiasza bym chciał zostawić, tak wiem, że jest to w tym momencie bramkarz, na którym możemy dużo zarobić. No i wydaje mi się, że jeżeli Kacper znajdzie dobrą ofertę, to trzeba będzie się z nim pożegnać, więc dałbym taką żółtą kartkę. To będzie po prostu takie, wiecie, on odejdzie, my zarobimy, a i tak nasza bramka nie upadnie, bo jest taki Gabriel Kobylak, który wydaje mi się, że tak też dał żółtą, ale tutaj bardziej pod wypożyczenie, bo wydaje mi się, że jeżeli odejdzie Kacper, to jednak trzeba będzie kogoś zostawić. A w tym momencie jest jeszcze Hładun, Miszta i Trojanowski. Jest co? Wydaje mi się, że na Kacprze trzeba patrzeć na potencjalny zarobek, więc on odejdzie Kobylak. Jeżeli Kacper odejdzie, to nie odejdzie, to pójdzie na wypożyczenie kolejne. No i jest jeszcze Dominik Hładun, czyli no ten docelowo rezerwowy bramkarz Legii. On się chyba jakoś bardzo z tym nie czuje źle, że on jest rezerwowy, więc zostawiamy. Nie wiem, na ile też Cezary Miszta będzie chciał być rezerwowy w przypadku odejścia, w przypadku zostania Kacpra, więc wydaje mi się, że Cezary to też jest taka opcja do wypożyczenia. Kurde. Sorry. No i Trojanowski, z pięciu bramkarzy wydaje mi się, że zostawienie Trojanowskiego to jest bez sensu. Wydaje mi się, że Trojanowski też powinien iść na wypożyczenie, chociaż no w sumie on jest starszy od Miszty i Tobiasza, którzy są 2000, od Kobylaka i Tobiasza, którzy są 2002, więc no może w przypadku Trojanowskiego byłaby ta czerwona, w przypadku Miszty żółta ewentualnie jakby chciał gdzieś odejść, a wypożyczenie tak samo Kobylak i Tobiasz, więc tak to wygląda. Linia obrony, Mike Nawrocki.
Zostawiłbym. Rafał Augustyniak tak samo bym zostawił. Yuri Ribeiro to jest dobry piłkarz, wydaje mi się, że też bym go zostawił. Niech gra, niech siedzi. No. Lindsay Rose to jest czerwona kartka. Dziękujemy za wszystko. Idź w cholerę. No to jest dla mnie niesamowite, że on cały czas tej Legii jest dla mnie, to oni powinni go spieniężyć jak najszybciej. Jan Ziółkowski to jest młody obrońca. Z jednej strony dałbym wypożyczenie, z drugiej strony nie wiem, jak to by wyglądało, kiedy ktoś by się wysypał. Więc może tego Ziółkowskiego, chociaż nie wiem, jak wyglądały u niego te kwestie. Dobra, dajmy wypożyczenie po prostu. To jest taka bezpieczna opcja, to wypożyczenie. Artur Jędrzejczyk zostaje. Bartosz Slisz. I to jest też ciekawa rzecz, bo to jest chyba ostatni moment, kiedy Bartek może chyba jechać za granicę. W takim wieku, wiecie, takim gdzie jest jeszcze młody, może coś osiągnąć więcej niż tak po prostu, wiecie, taki wyjazd na 2 lata do jakiejś ligi typu, nie wiem, liga zagraniczna, żeby po prostu tak, tylko rzeczywiście może teraz w tej Europie coś jeszcze osiągnąć, więc to bym dał żółtą kartkę, no tutaj. On ma 4,5 miliona euro, jakby ktoś dał naprawdę te 4 miliony, to ja bym go... Nie, dobra, może 4 miliony. Tak, to może to 4,5, może 5 nawet. Ale ktoś dał za niego tyle, to Slisz dziękuję za wszystko, tylko że trzeba będzie go załatać. Ale to z tego jest pan Jacek Zieliński. Patryk Sokołowski, fajny chłopak, ale no, to jest raczej rezerwowy na Legię. Nie wiem, wydaje mi się, że to jest... Legia jest raczej lepszych pomocników niż Patryk, więc do widzenia. Igor Karti to samo. Ja nie wiem, co ten człowiek jeszcze tam robi w tej Legii. Jurgen Zelkhaka chyba to samo. Chociaż może żółta kartka, bo jak dwóch wyrzuciłem, to może zostawmy tego Celhakę. No takie, no tamtych dwóch zostawię tę żółtą kartkę ewentualnie. Kuba Kisiel. To teoretycznie może być spokojnie próba zastąpienia Bartka Slisza, ale zobaczymy, jak to by wyszło. Jest też takie, znaczy poszedł wypożyczenie go. Kapustka zostaje. Filip Rejczyk, on jest chyba najmłodszy z całej kadry, tak patrzę, 2006. Więc tutaj wypożyczenie jak najbardziej. Wszołek zostaje. Nikodem Niski, wydaje mi się, że powinien już coś pokazać tej Legii, bo 2002 rocznik. Więc no Nie wiem, czy on będzie w stanie zastąpić Pawła. Więc tu ewentualnie bym pomyślał na czerwoną nawet. Więc tak. Josue zostaje. Igor Strzałek. Strzelił tego gola z KKS Kalisz w półfinale Pucharu Polski. No ale wydaje mi się, że to też jest opcja czysto rezerwowa i na puchary, ale nie, dobra, zostawiłbym go. Nie możemy przede wszystkim wyrzucać. Ciepiela, raczej bym go sprzedał, bo 2001 rocznik. To raczej już duży pokażę w tej Legii. Jakub Jędrasik. No też wypożyczenie 2005 rocznik, może coś jeszcze pokazać. Robert Pich. Out. Ja nie wiem, myśmy chyba robili Śląskowi jakąś łaskę, żebyśmy go wzięli, bo tak naprawdę w tej Legii no nie wiem, czy on w ogóle coś zagrał. No to po prostu jest out. To jest człowiek, który się nie nadaje do, może nie tyle nie nadaje się do niczego, co po prostu w tej Legii jest niepotrzebnie. Out. Zdecydowany out. Bakana Baku. To jest chyba to samo, co było przy Joelu Walencji, że grał w innym klubie Ekstraklasie, grał bardzo dobrze, poszedł za granicę, wrócił do Legii i kompletnie się nie odnajdzie. Żółtą kartkę bym dał, jeżeli byłaby dobra oferta, to rzeczywiście myślałbym o sprzedaży, ale to jest też opcja. Ja twierdzę, że po prostu po drugim sezonie nie odnalazłby się, ale to raczej bym go opchnął. Ramil Mustajew. Nie wiem, jaki miał sezon w tym Stali Rzeszów. Wiem, że Stal awansowała do tych do finału barażu o Ekstraklasę. Więc no... Ale czy to wypożyczenie chyba by jeszcze dało do 2003 rocznik to już. Ernest Muci zostać. Maciej Rosołek. Jak przyszedł Guła, to się okazało, że jest 6 napastników i wydaje mi się, że Rosołek to będzie chłopak do wypożyczenia. Choć nie, 2001 rocznik to może nawet do sprzedaży, bo w sumie tak nie do końca coś pokazuje jeszcze w tej Legii, więc wydaje mi się, że trzeba by się zastanowić nad sprzedażą go. Tomek Pekhart. Tomek Pekhart, jakkolwiek by o nim nie mówić, to jest zawsze gwarancja goli, więc wydaje mi się, że pozbywanie się go to byłoby trochę bezsensowne, więc no ja bym go zostawił. I dwójka Carlitos. To, co mnie najbardziej boli, że to nie Wisła awansowała, to jest chyba tylko to, że oni by go odkupili do siebie, bo Carlitos to jest dla mnie out, całkowity out. I Blas Kramer, z tego co ja w pierwszym meczu sparingowym strzelił hat-tricka.
I to może oznaczać, że jego pozycja wraca do tego, że on będzie naprawdę dobrym napastnikiem. Więc generalnie przy tym, że będzie Mark, Gual, Muti, Pekart i ewentualnie Kramer, no to wydaje mi się, że będzie naprawdę spoko. Zobaczymy, jak zdrowie Kramera, bo tak to... Choć, no dobra, Kramer zostaje. Rosołek i Carlitos out. I tak by to wyglądało mniej więcej. Tak patrzę na resztę, czy czegoś nie pominąłem, chyba nic. Tutaj są to nabytki, tutaj odejścia. Ja też chciałem powiedzieć, zajebiście udało się opchnąć tego Joela Buchanan, bo to jest naprawdę niesamowite. Ja naprawdę w to nie wierzę, że on poszedł. Nie, to jest kamień serca po prostu. Tak samo Johansson i Mladenovicia to już trzeba było, tyle co powiedzieć wcześniej, to uważam, że dobrze, że się już pożegnał. Ileż można, dobra. Zobaczymy, jak to będzie w tym momencie wyglądało. Ciekawe na ile transfery, ciekawe aż ludzie też inni podchodzą i tyle. I co? Widzimy się w nowym sezonie Ekstraklasy. Elo.